Cześć kochani, z tej strony Magda. Dzisiaj przygotowałam dla Was kolejną inspirację we współpracy z marką Agateria Craft. Tym razem postawiłam na wielkanocne klimaty, bo niedługo święta i pokażę Wam mój sposób na zakładki i to jest sposób, który pozwala mi książki, które oferuję moim znajomym i bliskim, troszeczkę spersonalizować i spowodować, że mam połączenie czegoś, co jest wykonane przeze mnie, z fajnym prezentem, z którego wiem, że ta osoba się ucieszy. Także zaczynajmy. Co nam będzie potrzebne? Słuchajcie, do wykonania zakładek wykorzystamy stempel zajączka, takiego wielkanocnego z baziami. I pokażę Wam dzisiaj, jak można kolorować stemple kredkami akwarelowymi. Przydadzą nam się właśnie kredki akwarelowe. Kredki akwarelowe są świetnym pomysłem, jeżeli chcecie zacząć kolorować na początek, dlatego że są one niedrogie, a bardzo fajne efekty można uzyskać. Przyda nam się oczywiście stempel, bloczek akrylowy, papier. Ja używam papieru firmy Canson, papieru firmy Canson, dwieście gram na metr kwadratowy z tej serii Mix Media Imagine i to jest, słuchajcie, papier, który jest taki praktycznie gładki, on nie ma faktury, dlatego stemple się bardzo fajnie odbijają, także to nam na pewno będzie potrzebne. Ja używam również takiego pędzelka z Primy wodnego, to jest syntetyczny pędzelek, jego się tutaj napełnia wodą i on maluje wodą i rozpuszcza nam fajnie te kredki akwarelowe i daje fajny efekt. I tusz nam będzie potrzebny. I teraz słuchajcie, podstawowa zasada, o którą najczęściej pytacie, jest taka, że jeżeli mm, kolorujecie czymś na bazie wody, czyli tak jak ja dzisiaj kredkami akwarelowymi, to używacie tuszu alkoholowego. Natomiast jeżeli kolorujecie e, czymś alkoholowym, na przykład e, pisakami, to używacie tuszu wodnego. Dzięki temu ta odbitka nie będzie Wam się rozmazywać w trakcie kolorowania. Przyda nam się baza naszych zakładek, ale to Wam jeszcze powiem, co wykorzystuję. A zaczniemy od kolorowania. Ja już, żeby było szybciej, mam zrobione odbitki. No, no i co? Zabierajmy się za kolorowanie.
Pierwszego króliczka myślę, że zrobię w takich kolorach brązowo-rudych, a drugiego w szarościach. A numery kredek, których używam, zostawię Wam w opisie. Ja jeszcze mam zawsze pod ręką chusteczkę higieniczną, w którą mogę wytrzeć pędzelek. Natomiast jeżeli nie macie takiego specjalnego pędzelka, to świetnie się też sprawdzi pędzelek. Jeżeli macie większe środki, które możecie na to przeznaczyć, to możecie kupić sobie pędzelek z, z włosia naturalnego i sobie w jakiś tam pojemniczek nalać wodę i moczyć pędzelek w wodzie i w ten sposób kolorować. Ja kolorowanie zaczynam, słuchajcie, tak jak w szkole, czyli sobie tam, gdzie jest ciemniej, to koloruję mocniej, tam, gdzie ma być jasne, to po prostu koloruję e, troszeczkę delikatniej. Tam, gdzie mamy cienie, po prostu dodajemy więcej koloru.
Kolorowanki mamy gotowe i słuchajcie, pokażę Wam jeszcze dwa fajne sposoby, jak można nasze odbitki podrasować, żeby wyglądały ciekawiej. Ja używam bardzo często mgiełki z trzynaście Arts. Ona jest perłowa, czysta, nazywa się Pearl Clear i psikam sobie takie kolorowanki. Ja to zrobię poza kadrem, bo nie chcę mieć tutaj wszystkiego w takim delikatnym brokaciku i wrócę Wam pokazać efekt. Już jestem z powrotem. Tego prawie nie widać, ale będzie to miało taką delikatną e, poświatę. Te odbitki teraz muszą wyschnąć. Jeżeli macie możliwość położenia je pod coś twardego, to też warto to zrobić. Ja je troszeczkę podsuszę, podsuszę nagrzewnicą, żeby było szybciej i zaraz zabierzemy się za dalszą pracę. I kolejna rzecz, którą chcę Wam pokazać, to jest biały marker. Ja mam akurat taki i możemy dodać takie na przykład piegi drobniutkie, albo możemy dodać tutaj takie kropeczki i to też fajnie wygląda, powoduje, że ta nasza kolorowanka jest ciekawsza. I w czasie, kiedy będziemy sobie przygotowywać naszą bazę, tak jak Wam powiedziałam, warto podłożyć na chwilkę gdzieś tam te odbitki, żeby one sobie mm, się wyprostowały. Także ja je wkładam pod matę i zaraz się zabieramy za robienie baz zakładek.
Słuchajcie, jako baz do zakładki ja używam gotowych elementów wyciętych wykrojnikiem z wykrojnika i to są takie chorągiewki, ale równie dobrze, ale równie dobrze możecie sobie wyciąć takie chorągiewki. Ja mam je w dwóch kształtach, większ, większą i mniejszą, ale równie dobrze możecie sobie takie chorągiewki wyciąć po prostu linijką, nożykiem i nożyczkami. Możecie sobie wyciąć również kształt taga, albo jeżeli macie wykrojnik z takim na przykład ozdobnym tutaj tagiem, czy dziurka, czy jakiś, no to sobie wycinacie tego typu kształt i większy i mniejszy. Przydadzą nam się tasiemki, te są akurat jedwabne, albo przyda nam się sznurek, albo wstążeczka, cokolwiek do przewiązania i już zabieramy się za robienie tych baz. I teraz tak, ja te dwie części sklejam bez dystansów, a zaraz Wam pokażę dlaczego, znaczy później Wam pokażę dlaczego. Czyli sobie przesmarowuję tutaj górę klejem, albo no możecie użyć taśmy dwustronnej nieklejącej, co tam Wam pasuje. I to sklejamy. Przygotowałam sobie też takie kółeczka. Te kółeczka też możecie wyciąć, wiadomo, wykrojnikiem, a jeżeli nie macie wykrojników ani dziurkacza, to można spokojnie sobie odrysować coś okrągłego i się pobawić w wycinanie. Jeżeli lubicie wycinanie, to to nie stanowi problemu. Jeżeli mnie śledzicie i znacie od dawna, to wiecie, że ja wycinać uwielbiam, dlatego dla mnie to nigdy nie jest problem. Dobra, pach. Sklejamy to sobie.
Dobra, i mamy coś takiego. E, tu jeszcze możemy sobie tą kokardkę w tym momencie poprawić, dać na środek. Dać na środek. Ja też tą kokardkę dodatkowo podklejam, bo wiadomo, zakładkę będziemy używać. Także sobie tutaj daję odrobinę kleju. Daję też tutaj odrobinę kleju, gdzieś tam w te przestrzenie wciskam, żeby mi, wiadomo, jak ktoś pociągnie, to żeby się to wszystko nie rozwaliło. Dobra, czyli mamy, jed-, mamy jedną. Wygląda w ten sposób i robimy drugą.
Drugą bazę mamy też gotową i wyciągamy nasze odbitki. I zabieramy się za moją ulubioną część, za coś, co ja bardzo lubię, czyli za wycinanie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o wycinanie, ja używam e, najzwyklejszych takich małych nożyczek z D P Craftu. E, ja mam ich ileś par, e, słuchajcie, mam ich, ilo-, mam ich ilości hurtowe, e, ale to są tak naprawdę, e, to są z kolei nożyczki, e, wcale nie We Are Memory Keepers, tylko kupione w Actionie i też są bardzo fajne. Mam też takie nożyczki jeszcze, o, e, czarne, także u mnie małych nożyczek są naprawdę ilości hurtowe, e, bo ja bardzo dużo wycinam i bardzo lubię wycinać. I teraz, e, są dwie, e, metody. Możecie wycinać tak jak ja, czyli bardzo bliziutko odbitki i nie zostawiając praktycznie tego białego brzegu, albo możecie sobie zostawiać taki biały brzeg dookoła wycinanki. To jest, słuchajcie, zupełnie dowolne. Nie ma zasady, robicie tak, jak się Wam po prostu podoba i to jest jedyna i słuszna metoda. E, także ja się zabieram za wycinanie i za chwileczkę się, e, znowu łapiemy i pokazuję Wam dalszy ciąg, e, naszej pracy.
I słuchajcie, ja bym teraz te króliczki przykleiła na kosteczki trzy D, czy je troszeczkę podniosę. Dodam jeszcze tutaj dosłownie kropelkę kleju, żeby się to wszystko trzymało. I tak prezentują się gotowe zakładki. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają w książce. Tu mam książkę i zobaczcie, wkładamy sobie te zakładki w ten oto sposób. Możemy sobie też wykorzystać, wykorzystać to, co nam tutaj wystaje. Zamykamy i mamy tutaj coś wystającego. Możemy ją też dać zupełnie na środek.
I zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Także słuchajcie, jeżeli wasi znajomi, bliscy lubią czytać książki tak jak moi, a chcecie taką książkę właśnie tak ozdobić jakoś własnoręcznie, to proponuję Wam właśnie wykonanie tego typu zakładek. Możecie użyć tego stempla agateriowego bądź innego, który Wam się spodoba. W sklepie na pewno znajdziecie ich bardzo dużo i do każdego prezentu dołożyć taką właśnie raz własnoręcznie wykonaną zakładkę. Mam nadzieję, że pomysł Wam się podoba i go wykorzystacie i będziecie używać zakładek własnoręcznie wykonanych, skrapowych, a nie paragonów ze sklepu. Do zobaczenia w następnym filmie.